Przede wszystkim organizacje mogą wykorzystać już dobro płynące z tego, co wypracowały inne, być może większe podmioty i z tego, co oferują pod względem kursów, szkoleń czy spotkań takie jak to. To na pewno dla tych mniejszych organizacji jest dobry target. A od takiej strony technologicznej bardziej, no to mniejszym organizacjom raczej polecam korzystanie z otwartych rozwiązań dostępnych, bezpłatnych w sieci, które łatwo jest zaimplementować, jest dużo informacji na ten temat w internecie, bezpłatnego kontentu, choćby wideo, który mówi o instrukcjach, jak z tego korzystać. I w ten sposób radzić sobie w tym świecie od tej takiej strony technicznej. A od strony bardziej merytorycznej, no to już jest kwestia strategii, czym bezpośrednio zajmuje się moja koleżanka. Największy problem użytkowników jest to, w jaki sposób istnieć w wielu mediach społecznościowych jednocześnie. Tak? To znaczy, czy na przykład istnieć tylko na Facebooku, czy korzystać także z Twittera, Instagrama, czy innych serwisów społecznościowych. I jeżeli tak, to jak to robić, jak wszędzie być aktywnym w podobny sposób i jak komunikować się do tych ludzi. Jakby takim głównym problemem jest strategia, ale także od strony technicznej, jak to wykonać. To znaczy, czy da się tak, że by za jednym kliknięciem być jednocześnie we wszystkich miejscach i jak to robić. Zależy, do jakiej grupy komunikują, ponieważ Facebook jest dosyć globalnym, powiedzmy, do takiego masowego odbiorcy, ale powiedzmy serwis Nasza Klasa, portal Nasza Klasa komunikuje do ludzi młodszych, gdzie oni nie pojawią się na Facebooku, ponieważ regulamin Facebooka teoretycznie tego zabrania. W związku z tym należy się wówczas komunikować z naszą klasą, bo tam będą dzieciaki, którzy mają 10, 11, 12 lat. Warto być na naszej klasie, oczywiście, ale to tak jak wspomniałem, zależy od tego, do jakiej grupy chcemy komunikować, bo jeżeli na przykład wspomniałem o tej młodszej grupie, jeżeli chcemy do, nie wiem, 50+, 60+ komunikować, to dla nich nasza klasa jest prostsza i dlatego oni tam zostają, bo tam mają swoje znajomości wcześniej nabyte w serwisie Nasza Klasa, bo teraz to jest NK, i z tych znajomości, kontaktów nadal korzystają i dla nich ten serwis jest intuicyjny.